Nasze sznity i krajiczki. Wiycie, idzie mieć maślanne żymły, błytki, kołocze, tortensztikle, ale tak by tak nojważniyjszy je chlyb. Chlyb, wtory lecykedy procnie nōm przilazuje. Bŏczycie, bŏczycie, chleba naszego powszedniego dej nōm dzisiej. Tak nŏs samtyjsze starki, mamulki naumieli rzykać. Wiela w tym było zocy, srogigo reszpektu dlŏ tego tak prŏwdōm ajnfachowego jŏdła. Chlyb, gryfny pecynek chleba przismycōny za starego piyrwyj ôd samtyjszego swojskigo pniokowego piekŏrza, wtory mianowoł sie Niesłōny. Nojprzōdzi nacychowany srogim pitwŏkiym na krziż, a za tym piyrszy krajiczek i rube sznity, wtore kroła srogim pitwŏkiym mamulka. I wiycie, niy trza było ku tymu masła abo margariny. Tyn blank świyży chlyb wōnioł jak nojszmekniyjsze maszkyty. Już kajsik we 1674 roku jedyn istny pisoł we ksiōnżce Dworstwo obyczajów mało wiela tak: Czamu chlyb, wtory bez cufal na deliny śleci, całujymy? Bo tyn chlyb je świynty i świynto ci go nōm urodziyła ziymia. I dejcie pozōr, terŏzki idzie bele kaj ujrzeć roztōmajtych sorōni, kerzy we myckach, nojczyńścij we iptowatych bejsbolōwkach, poradzōm siednōńć do stoła. A dŏwniyjsze Ślōnzŏki nikaj i nigdy niy siedli do stoła we copce, bo na stole je chlyb, tyn świynty chlyb. Copka tyż ze reszpektym sejmujōm ze palicy i kusikujōm kōnszczek chleba, kej cufal bez cufal na ziymia śleci. Niy lza tyż Ślōnzŏkowi chyba do hasiŏka wciepnōńć, ino ze zocōm wrazić do ôgnia, spŏlić go, kej je go za tela, kej pŏra sznitōw ze wieczerzy ôstało. Tyż już zaś nasz Cyprian Kamil Norwid we swojij srogij tysknicy pisoł kejsik tak: Do kraju Twego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Bo tyż ci ôd zocy dlŏ sznitki chleba, naszego jŏdła powszednigo, już przeca ino krok do reszpektu do nojbliższych, do swojij dōmowizny, do ôtaczajōncego nŏs szykownistego świata. Zawdy tyż, i to u biydnych, i u fest zabranych, już za starego piyrwyj we kōmorze leżoł chlyb pod biŏłym tisztuchym abo srogōm, tyż biŏłōm sznuptychlōm. Bōł taki srogi mōndrok Samuel Adalbert, zemrziło mu sie we 1939 roku, kery poskłŏdoł mocka roztōmajtych powiarkōw, powiadaczek ô chlebie. Pŏra ś nich we naszyj gŏdce rzykna, bo sōm to i richtig mōndre i szykowne. Chlebym i solōm ludzie ludzi niewolōm. Kaj chlyb i woda, tam niy ma głoda. Chlyb mŏ rogi, bieda nogi. Chlyb cudzym pitwŏkiym krōny niy smakuje.
Doł Pōnbōczek chlyb, do i zymby ku tymu. No i jeszcze takŏ gryfnŏ staropolskŏ przipowiarka ô tym, iże chlyb, piwo i świyca przyôzdobiōm szlachcica. Co kejsik znaczyło tela, iże richticzny fyrszt musi mieć dobry dōmowy chlyb, zawdy dobre swojske piwo na stole i ku tymu światło. Wiela we wercie bōł chlyb bez ôstatniõ wojna, to miarkujōm ino te, ftore przeżyli Auschwitz, Stutthof, Gross-Rosen, Bergen-Belsen, Majdanek abo Dachau, ale tyż i wojŏki na wszyjskich frōntach. Tela, co terŏzki niy lza przi takij gryfnyj przileżytości ô tym za tela ôsprawiać. Sznita chleba z fetym, tōż ci to była we moich dzieckowych latach uciecha, a kej starka poszmarowali krajiczek chleba miodym abo zanōm posutōm cukrym, to genau tak, choby cowiek, no możno ino taki najduch jak jŏ, Pōnbōczka za szłapy ôbłopiōł. Wele mie na naszym zidlōngu było poruch piekŏrzy, a nojlepszy chlyb bōł u Niesłōnego. Wielach tyż razy jŏ erbnōł szmary ôd mamulki, kejch przismycōł do dōm chlyb genau ze ôbiu zajtōw ôbgryziōny. Przeca ôn ci tak wōnioł, iże niy szło sie blank powstrzimać, coby niy ôdgryźć tego pecynka. Ino terŏzki mi festelnie żŏl i taki ci mie jankor biere, iże terŏźniyjsze bajtle sōm chowane bez tego ciepła kachlokōw ze ślōnskich familokōw, tyj wōnioczki chleba, hnet ôd połowy ulicy. Ja, prŏwdu majōm, ale chipsy, hamburgery, cheeseburgery, inksze diosectwa, ôd kerych przibiyrajōm na basiskach, tela, co na isto żŏdne już tyż zocy niy bydōm mieli do tego ajnfachowego, ale świyntego pecynka chleba, do tych sznitkōw i krajiczkōw, do tych ôszkyrtkōw i ôgrabkōw naszego chleba powszednigo. Ino cisnō mi sie gwołtym pod palcyska na tyj kōmpowyj tastaturze szykowniste i mōndre słōwecka. Fto chleba niy chce, niegodzien kołŏcza. A to beztōż pewnikym, iże fto tyż ci chlebym gardzi, to nim Pōnbōczek jeszcze bardzij. Pecynek chleba, krajicek ze świyżego chleba, ôszczotka chleba, wōnioczka naszego rodnego chleba, to wszyjsko sie spōminŏ cowiekowi, kej sie wykludzi ze włŏsnyj wōli, ale i ze musu, ze swojij dōmowiny. I tak mŏ być, tak mŏ to ôstać. Ino fto to naszym młodziokōm terŏzki do palicy wtuce, fto ich naumi reszpektu i zocy dlŏ chleba, dlŏ tego chleba. Ojgyn z Pniokōw.